Paweł, nie wiem, coś jest nie tak, serio, mam złe przeczucia.
Anna, spokojnie. Znowu martwisz się o mamę? Przecież niedawno tam byłaś. Mówiłaś, że ma się dobrze, to najlepszy dom opieki w mieście. Wszyscy tak mówią.
Wiem, ale dostałam dziwne powiadomienie z tej kamerki, co jej tam zainstalowałam. Tej małej, co mi doradziłeś. Tej z czujnikiem ruchu.
Powiadomienie? O co? Że mamę boli kolano? Czy że pielęgniarka podała jej herbatę o niewłaściwej porze? Anna, wyluzuj.
Nie, to było o 2:00 w nocy. Powiadomienie: wykryto ruch w pokoju. A przecież mama śpi twardym snem po tych wszystkich lekach. I jest cicho. Absolutnie cicho. Powinno być.
Może pielęgniarka weszła sprawdzić. Albo sprzątaczka. Przecież tam ludzie pracują na zmiany. Muszą dbać o porządek.
Nie o 2:00 w nocy. O tej porze nikt tam nie wchodzi. Chyba że jest nagły przypadek. A jak sprawdziłam nagranie...
No i co? Widziałaś pielęgniarkę? Albo to kot? Pewnie jakaś maskotka spadła z półki i czujnik to wyłapał.
Nagranie trwało może z 3 sekundy. Obraz jest ziarnisty, ale widziałam coś.
Coś? Anna, mów do rzeczy. Strach ma wielkie oczy. Pewnie jakieś cienie.
Widziałam wysoką postać. Bardzo wysoką. Przeszła przez pokój mamy bardzo powoli i miała na sobie coś, co wyglądało jak pościel? Jakby była owinięta w jakieś prześcieradło.
Anna, to pewnie pielęgniarka, która po prostu otuliła się kocem, bo jej zimno na dyżurze. Albo jeden z pensjonariuszy, który sobie lunatykuje. Przecież to się zdarza. W domach opieki to norma.
Ale mama mi nigdy nie mówiła o żadnych lunatykujących. I ta postać, ona była dziwna. Miała takie nienaturalne ruchy. Szurała stopami po podłodze i wydawała z siebie dźwięk.
Jaki dźwięk? Stękanie? Kaszel? Ludzie w tym wieku wydają różne dźwięki.
Nie, to było takie piskliwe cykanie, jakby monitor serca albo jakaś inna aparatura medyczna. Takie równomierne, mechaniczne. Nie wiem, jak to opisać. Jak papuga powtarzająca dźwięk.
No to pewnie gdzieś w tle działał jakiś sprzęt medyczny. Albo pielęgniarka niosła ze sobą jakieś urządzenie. Co ty masz za kamerkę? Może ona ma jakieś zakłócenia?
Kupiłam ją z twojego polecenia. Mówiłeś, że jest super czuła i to nie były zakłócenia. Ten dźwięk był bardzo wyraźny. I co najgorsze, kiedy ta postać podeszła do łóżka mamy, pochyliła się i wtedy zobaczyłam jej twarz.
Co znowu? To serio wygląda jak jakaś babcia lunatyczka. Anna, nic strasznego, widzisz? Śpi.
Ale to nie jest jej twarz. Paweł, to nie wygląda jak prawdziwe oczy. To wygląda jak maska. Jakby te jej zamknięte oczy to były tak naprawdę dziurki w nosie, a jej prawdziwe oczy były gdzieś wyżej, jakby te pod powiekami były zaślepione. I jej usta to nie są usta, to po prostu fałda skóry.
Anna, to jest słaba jakość obrazu. To wygląda, jakby była bardzo stara. Pewnie ma zmarszczki.
I może jest po jakimś udarze, przestań. To jest po prostu starsza, chora osoba. Nic więcej.
Ale ona stała nad mamą przez minutę, nieruchomo. I ten dźwięk, ten piskliwy, on wciąż był, jakby ona wydawała ten dźwięk. Cały czas. Paweł, ja się boję. Paweł, nadal o tym myślę. O tym nagraniu. Nie mogę się skupić na pracy.
Anna, musisz odpuścić. To tylko twój lęk, przecież nic się nie stało. Mama jest cała i zdrowa. Dzwoniłem do niej rano, gadała normalnie.
Wiem, ale próbowałam wczoraj o tym porozmawiać z personelem. Z tą nową pielęgniarką, panią Krystyną. Ona tam pracuje od niedawna.
No i co? Powiedziała, że to lunatyczka? Czy że to ich pacjentka?
Powiedziała, że nic takiego nie widziała, że nikt z pensjonariuszy nie lunatykuje i że żadna pielęgniarka nie chodzi w nocy owinięta w pościel. A ja pokazałam jej to zdjęcie.
I co powiedziała?
Powiedziała, że to musi być błąd kamerki albo jakiś cień i że oni mają profesjonalny monitoring, a ten nigdy nic nie wykrył, że jestem przewrażliwiona, ale ona to powiedziała tak dziwnie, tak mechanicznie, jakby recytowała.
Anna, to tylko profesjonalizm. Pielęgniarki są szkolone, żeby uspokajać rodziny. Nie dramatyzuj.
Ale ja czuję, że kłamała. Czułam to. I co gorsza, od wczoraj nie mogę sobie przypomnieć jej twarzy. Pani Krystyny, pamiętam, że była w okularach, ale jej twarz to jest pustka. Jakbym nigdy jej nie widziała.
To stres, Anna. Zwykły stres. Masz za dużo na głowie.
Ale to nie wszystko. Dzwoniłam do mamy i zapytałam ją o to nagranie, o tę postać.
I co? Mówiła, że nic nie pamięta? Pewnie spała.
Powiedziała, że nie ma pojęcia, o czym mówię, że nigdy niczego takiego nie widziała, że spała spokojnie. A co najgorsze,
Co najgorsze?
zapytałam ją o panią Krystynę, o tę nową pielęgniarkę, a mama powiedziała, że nigdy nie słyszała o żadnej pani Krystynie, że u niej w pokoju opiekuje się nią tylko pani Halina, że nie ma żadnej innej pielęgniarki. Ja jestem pewna, że przedwczoraj pani Krystyna była w grafiku. Sprawdzałam.
Anna, to są starsi ludzie. Mają problemy z pamięcią, zapominają. Mama pewnie pomyliła imiona. Albo pielęgniarki. Nic dziwnego. Nie panikuj, to się zdarza. Znam to. Moja babcia też ciągle myliła imiona.
Ale ja pamiętam jej twarz. Pamiętam, jak rozmawiałam z panią Krystyną. Byłam pewna. Ale teraz to rozmazana plama. Marcin, ja nie wiem, co się dzieje. Jakby ktoś wymazywał mi pamięć albo ją zmieniał. Paweł, ja muszę tam jechać. Muszę to sprawdzić osobiście. To nie daje mi spokoju.
Anna, jest późno, jest ciemno.
Nie jedź tam sama. Pojedziemy jutro rano. Wszystko będzie jaśniejsze.
Nie mogę czekać. Patrzę na kamerę. W pokoju mamy jest pusto, ale coś się dzieje. Słyszysz to? To z pokoju mamy. Ten dźwięk, takie piknięcie. To nie jest normalne. Tam nie ma żadnej aparatury, która tak pika.
Anna, pewnie jakiś sprzęt od pielęgniarek albo z korytarza. Dźwięk się niesie, to nic.
Nie, to jest bardzo blisko. Jakby w samym pokoju. I to nie jest jedno piknięcie. To seria, jak rytmiczny sygnał i jest coraz częściej. I teraz widzę coś na kamerze. Znowu. Coś się rusza.
Znowu ten cień? Anna, znowu te omamy?
Nie, to nie cień, to jest to, ta sama postać co wcześniej. Znowu owinięta w coś. I ten dźwięk, on z niej dochodzi. Jakby ona sama wydawała te dźwięki.
Anna, przestań, to nie ma sensu, to pewnie po prostu twoja wyobraźnia.
Nie, nie wyobraźnia. On się zbliża do łóżka mamy, tak samo jak poprzednio. On patrzy na nią. Marcin, ja muszę tam jechać.
Anna, nie, nie rób tego. Zadzwoń na policję, zadzwoń do dyrektora placówki.
Oni mi nie uwierzą. Dyrektor jest na urlopie. Policja powie, że to starszy pacjent. Ja muszę tam być. Jestem w drodze, Paweł. Jadę tak szybko, jak mogę. Mam nadzieję, że zdążę.
Anna, to szalone. Nie jedź tam sama. To jest niebezpieczne. Słyszysz mnie? Nie wiesz, co tam jest.
Wiem, że muszę to sprawdzić. Czuję to. Coś mi mówi, że jeśli tam nie pojadę, to będzie za późno i że będę tego żałować do końca życia.
Anna, co to za dźwięk? Słyszę coś. Takie pikanie. U ciebie?
Tak, to ten sam dźwięk, co z kamerki. Zaczęło pikać, jak tylko wyjechałam z podwórka. Jest w moim samochodzie, Paweł. On tu jest. On jedzie ze mną.
Niemożliwe. To jakieś zakłócenia. Czy to radiostacja? Anna, to tylko twoja paranoja. Zmień stację radiową. Wyłącz radio.
Radio jest wyłączone. Od początku. To nie radio. To jest coś innego. Ten dźwięk jest we mnie. Czuję go w głowie i on narasta. Jestem na parkingu. Właśnie podjechałam pod wejście. Wszędzie ciemno i pusto. Zbyt pusto. Nikogo nie ma. Żadnych świateł w oknach.
Dobrze. Uważaj. Anna, idź powoli. Bądź na linii. Nie rozłączaj się. Jeśli cokolwiek się stanie, dzwoń na policję. Cokolwiek.
Dobra, wchodzę. Drzwi są otwarte. Znowu. Tak jak wtedy. Jestem w środku. Jest ciemno, tylko światło awaryjne. I ten dźwięk jest wszędzie. On tu jest. Cały czas.
Anna, widzisz coś? Kogoś?
Nie, nikogo, ale czuję ten chłód. Ten sam co z kamerki i ten zapach. Czuć starą, stęchłą pościel i coś słodkiego, jakby coś gniło. Jestem przy pokoju mamy. Drzwi są uchylone. W środku jest ciemno i I ten dźwięk jest stamtąd. Mamo? Mamo, jesteś tam? Co to było? Mama? Mamo, co ci jest? Mamo, ty, to ty. Co zrobiłeś mojej mamie? Nie, zostaw mnie, zostaw ją. Co to jest?
Part 2.